Witam. Proszę Państwa, jak ogląda się, przyglądamy się temu, co się dzieje po drugiej stronie granicy, jak oglądamy sąsiadów, to od wielu lat bardzo pieczołowicie i konsekwentnie budują oni wizerunek Uznamu jako słonecznej, słonecznej wyspy. Sonneninsel. Dodają to magiczne słowo praktycznie do każdego maila, który wysyłają. I to nie tylko urzędnicy, nie tylko, nie tylko pracownicy Wydziału Promocji, ale też zwykli mieszkańcy. Chodzi o osiągnięcie takiego efektu, żeby Berlińczyk, przeciętny Berlińczyk, który usłyszy Uznam, dodał sobie w głowie Słoneczna Wyspa, Sonneninsel. Tymczasem musimy się liczyć z tym, że przez następne pięć lat Świnoujście będzie się pojawiało w ogólnopolskich mediach w kontekście realizowania tutaj ogromnej przemysłowej inwestycji. Musimy się liczyć z tym, że przeciętny mieszkaniec Wrocławia bądź Warszawy, kiedy usłyszy Świnoujście, dopowie sobie w głowie terminal gazowy L N G. Mam do panów pytanie, jakie macie pomysły na to, na, żeby te szkody wizerunkowe, których należy się spodziewać, żeby tym szkodom wizerunkowym przeciwdziałać? To nie chodzi o y, zwykłe wyzwanie. Będziemy mieli przeciwko sobie, przeciwko, żeby obronić y, turystyczny wizerunek miasta, będziemy mieli przeciwko sobie wszystkie ogólnopolskie media. Co z tym zrobić? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jako pierwszy zmierzy się z tym pytaniem pan Dariusz Liwiński.
Po stronie niemieckiej jest jeszcze parę ciekawych marek wytworzonych przez społeczność naszych sąsiadów. Najbliższą, bardzo prężną, gromadzącą siedemset podmiotów w branży turystycznej, pobytowej Karnische Seebad, marka produktów sprzedawanych w marketach i w sklepach mniejszych Unser, Unsere Norden. I rzeczywiście ta współpraca związana jest z konsolidacją środowisk. Naturschutz, naturalna ochrona wyspy Uznam po stronie niemieckiej to jest przewidziana, wspierana rządowym programem Meklemburgii i też Pomorza Przedniego wizja utrzymania Uznamu jako parku przyrody. My, po stronie, my w, mie w mieście Świnoujście zachowujemy tego ducha turystyki, ducha yy, natury, bliskości, wielości lasów i morza. I mamy rzeczywiście poważny problem, jeżeli chodzi o naszą, nasz przemysłowy charakter na wyspie Wolin. Przypomnę, że w latach powojennych tam też było miasto, tam też była dzielnica uzdrowiskowa. Dopiero rozwój portu i rozwój Przedsiębiorstwa Odra zmienił zupełnie ten charakter. Z tą przemysłowością żyjemy od wielu lat i rzeczywiście nie wytworzyliśmy żadnego elementu, żadnej marki, żadnej konfiguracji, yy, która by yy, zharmonizowała to i przekazywała spójnie. Z tego, co zrozumiałem, w pytaniu jest w kierunku Polski komunikat, że w Zatoce Pomorskiej, tak samo jak Heringsdorf, Seebad, jak Międzyzdroje, miasto Świnoujście jest też turystyczne. Z tym w ramach promocji marki Miasto Świnoujście, może nie Słoneczna Wyspa, będziemy musieli sobie dać radę, będziemy musieli na to znaleźć środki i zbudować program wizerunkowy naszego miasta.
Dziękuję bardzo i bardzo proszę, Michał Sutryła.
Oczywiście z tym wrzodem trzeba żyć, nie ma innego, innego wyjścia. I zadanie tak naprawdę jest wspólne, bo to nie tylko Świnoujska Organizacja Turystyczna czy Północna Izba Gospodarcza, ale wszyscy mieszkańcy mogą uczestniczyć w stworzeniu nowej marki marketingowej. Musimy wymyśleć coś, co byłoby odpowiedzią na, ten, na tą trudną sytuację. Zgadzam się akurat tu z panem też Andrzejem Szczodrym, który wspominał o tym, że w sytuacji, jeśli mamy tą inwestycję, to trzeba ją wykorzystać w sposób maksymalny, czyli pokazać tak, żeby ona była w jakiś sposób atrakcyjna, bo innego wyjścia nie ma. Jeśli coś jest naszą wadą, czasami tą wadę możemy również przekuć w nasz atut. Spróbujmy się tego podjąć. Duże wyzwanie, ale warto, warto zaryzykować. Nowa marka, tu chciałbym pójść bardziej w myślenie o różnorodność, czyli pokazywanie tego, co również przy wcześniejszej wypowiedzi mówiłem, czyli pokazywanie tego wszystkiego, co jest na plus. Zapominamy o negatywnych sprawach związanych z miastem, pokazujemy tylko to, co najlepsze. Oczywiście może być i Karsibór atrakcją turystyczną, e, może być i opuszczony zakład przemysłowy atrakcją i może być zakład czynny e, tą e, atrakcją. Natomiast e, akurat pomysły związane z lokowaniem e, turystyki taniej typu kempingi czy pola namiotowe w bezpośrednim sąsiedztwie zasiek i terminalu jest akurat, wydaje mi się, pomysłem niezwykle chybionym. Lepiej byłoby zrobić nasadzenia i ten teren odizolować, żeby za bardzo go nie pokazywać. No ale cóż, stało się, istnieje. Więc budujmy to, co jest pozytywne. Idźmy w stronę turystyki kongresowej, w turystykę targową, uzdrowiskową trzeba wzmacniać. Dzisiaj nie tylko myślimy o turystyce uzdrowiskowej, ale dzisiaj mówimy o spa i wellness, czyli o, o możliwości podratowania zdrowia i regeneracji sił przez zabiegi. Idźmy w to, w turystykę rodzinną, czyli szukajmy tego wszystkiego, co jest najlepsze w mieście do promocji.
Dziękuję bardzo, pan Andrzej Szczodry.
Tutaj jakby wiele wątków, które poruszyli w swoich wypowiedziach pan Śliwiński i pan Sutyła, jest mi bliskich. To znaczy Na pewno, na pewno nie musimy eksponować w naszych materiałach informacyjnych płynących z miasta czy z branży turystycznej to, że tutaj w Świnoujściu ten terminal L N G się buduje. To jest oczywiste. W ciągu tych dwóch minut prezentacji nie jestem w stanie powiedzieć wszystkiego to, co sądzę na temat tego, w jaki sposób powinna wyglądać promocja miasta. Natomiast w naszym programie wyborczym Komitetu Wyborczego Stowarzyszenia Grupa Morska mocno akcentujemy konieczność stworzenia w Świnoujściu strategii promocji i pokazania tego, jaki wizerunek miasta na, na zewnątrz chcemy pokazywać. Bardzo bliskim jest również nawiązanie ściślejszej jeszcze współpracy z naszymi partnerami niemieckimi, gdzie jakby cały czas tli się ta idea Europejskiego Centrum Uzdrowiskowego, gdzie Świnoujście razem z tymi miejscowościami uzdrowiskowymi leżącymi po niemieckiej stronie, no, ma szansę rzeczywiście być wypromowane jako, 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 jako takie europejskie centrum. I proszę Państwa, tutaj jakby jedyną metodą moim zdaniem to jest nasilenie działań promocyjnych zorientowanych na właśnie różnego rodzaju formy turystyki rodzinnej czy innych form kwalifikowanych, po to, żeby jakby ten obraz Świnoujścia, w którym powstaje taka wielka inwestycja, która, obraz, który być może przez niektórych jest źle odbierany, no trzeba po prostu stłamsić i to jest oczywiste. Natomiast jakie metody te, do tego użyć, jakimi środkami się posłużyć? Strategia promocji. Jeszcze raz podkreślam, jeden z ważniejszych elementów, dokumentów, jaki powinniśmy w tej nadchodzącej kadencji Rady Miasta i Urzędu Prezydenta opracować. Dziękuję.
Dziękuję również. O wypowiedź poproszę pana Janusza Żmijkiewicza.
Ja podzielam, proszę Państwa, opinię tych, którzy mówią, że być może po zrealizowaniu tej inwestycji trzeba, czy w trakcie realizacji również, trzeba więcej środków przeznaczyć na promocję, na promocję, a może nie na tworzenie strategii, bo strategię będziemy tworzyli dwa trzy lata, wydali, wydamy niezłe pieniądze, tylko czym to się skończy? Być może będzie tak dobra, że, że sama strategia nam rozwiąże problem. Myślę, że nie, że trzeba wydatkować środki na, na promocję, czystą promocję. I tutaj miasto finansuje dzisiaj w znacznym stopniu działanie S I O T u i bardzo sobie wiele obiecuje po y, działaniach prezesa, obecnego prezesa S I O T u, pana Michała Barkasa, który zadał to pytanie, bo Słoneczna Wyspa, zwróćcie Państwo uwagę, jest to Słoneczna Wyspa Uznam. Świnoujście leży na wyspie Uznam również i w związku z tym uważam, że to, co robią Niemcy, my powinniśmy się włączyć, bo ta współpraca dzisiaj już istnieje, którą realizuje pan Michał ze, ze współpracownikami, włączyć się w to, co robią Niemcy. Wspólnie występować na różnego rodzaju targach. Zresztą prezentujemy nasze, nasze walory, nasze osiągnięcia na różnego rodzaju targach turystycznych chociażby, promując to, co najlepsze. Nie musimy promować terminalu L N G. Absolutnie nie wierzę w to, że terminal L N G będzie atrakcją. Nie będzie wycieczek do terminalu L N G, także przewodnicy wycie-, wycieczek na pewno na tym nie, nie zarobią. E, e, W związku z tym, bo, bo terminal jest obiektem zamkniętym, tam nie będzie można zwiedzać tegoż terminalu, to co dostrzegliśmy e, będąc w Portugalii, ale, ale po prostu mniej mówić na temat terminalu, więcej mówić o walorach, które, którymi dzisiaj miasto Świnoujście dysponuje. I dlatego e, nie obawiam się, przyznam, nie obawiam się tego, co nas czeka po zrealizowaniu terminalu. Mamy tyle atrakcji i stworzymy w najbliższych latach dodatkowe, że możemy spokojnie patrzeć w przyszłość, jeżeli chodzi o branżę turystyczną.
Dziękuję bardzo. Pan Zbigniew Chomieczyński, prosimy o odpowiedź.
Proszę Państwa, no ja wcześniej się chwaliłem, że miałem okazję być w tej Portugalii i faktycznie tak jak tu prezydent powiedział, to myślę, że pan Andrzej Szczodry się mylił, bo on mówił, że prom Kasibory to atrakcja, właśnie L N G będzie atrakcja, a nie widział, bo nie był w tej Portugalii tych właśnie płotów, nie widział tych zbiorników, no w ogóle chyba nie widział i dlatego takie rzeczy po prostu mówił. Dlatego ja jestem naprawdę bo uważam, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje i dlatego trzeba współpracować faktycznie tutaj z sąsiadami ze stroną niemiecką i tak jak prezydent mówił, mamy ten środek, właśnie wykorzystać promocję, ale pieniądze zdobyć na tą promocję nie z miasta, nie z podatków, tylko właśnie z tego terminala L N G, bo my do tej pory właściwie jako miasto nic nie dostaliśmy, nic nie osiągnęliśmy, a jest to przedsięwzięcie na skalę europejską i nawet w dużo mniejszych inwestycjach, nawet prywatnych inwestycjach, to po prostu miasta i nie tylko, czy nawet miasteczka sięgają do kieszeni właśnie tych inwestorów, żeby coś mieszkańcom w zamian dać. Mam nadzieję, że przyszłe władze, a ja mogę tutaj takie zobowiązanie złożyć, że na sto procent będzie można się dorwać do trochę do tych pieniędzy L N G, chociażby dlatego, a powiem dlaczego. Dlatego, że i prezydentowi przekazałem plany dwa miesiące temu, że już po nowych wyborach, obojętnie kto będzie prezydentem, to będzie miał szansę wysłać kogoś z miasta do Rady Nadzorczej, ale nie L N G, tylko wyżej, do gaz systemu. Być może, że nawet będą dwa miejsca, to tak jak w zarządzie Morskich Portów. Miasto ma dwóch swoich przedstawicieli, a tam również premier obiecał, że na razie jedno pewne, może jeszcze drugie, będzie ukłon władzy centralnej właśnie dla mieszkańców Świnoujścia, żeby mogli nadzorować działalność tego L N G poprzez od nich wyciągnięcie kasy.
Dziękuję bardzo. Kasą optymistycznym akcentem kończy wypowiedź.